Jak jest teraz na internie?
Na internie jest ciężko. Może kiedyś było lżej. Mówi się, że kiedyś było lżej, natomiast teraz jest ciężko, dlatego że jest mało internistów, a interna jest specjalizacją, która jest bardzo szeroka. Dopóki jesteśmy przyzwyczajeni do szpitali takich wielospecjalistycznych, jak w Warszawie, w Krakowie, w Łodzi, w innych dużych miastach, to wchodzimy do oddziału, do szpitala, widzimy całą listę oddziałów w zależności od tego, który organ nie domaga. Ale w szpitalach powiatowych wszystko, co nie jest chirurgiczne, od razu trafia na internę i tam trzeba mieć i szeroką wiedzę, i rzadko też, niewielu jest tych, coraz mniej, którzy chcą tam pracować, dlatego że jest bardzo dużo chorych, dużo jest karetek, dużo jest pacjentów, którzy przychodzą ze skierowaniami i trzeba pracować w bardzo dużym tempie, stresie, z dużą odpowiedzialnością. Ja na dyżurach nieraz mam 40-50 osób pod opieką, do tego kilka osób w ciężkim stanie, karetki i skierowania, którymi trzeba się zajmować, konsultacje jeszcze w szpitalu, więc jest tego bardzo dużo i internistów brakuje. Więc nawet nie ma możliwości, żebyśmy byli po dwóch na dyżurze, bo nie ma na tyle możliwości, tylu lekarzy, żeby zabezpieczyć grafik do końca miesiąca. Do tego chorzy, którzy są u nas nawet po leczeniu, bo nie można ich przekazać do domu pomocy społecznej, do zespołu opieki leczniczej, o których rodziny się odwrócili. Oni mieszkają w szpitalu, często ich tracimy w szpitalnych infekcjach, bo zakażają się tam, spędzając zbyt długo czasu, gdy mogliby być już wypisani. Brakuje nam oddziałów rehabilitacji oddechowej. No, jest wiele rzeczy, do tego procedury, czyli to wszystko, co robimy w szpitalu, powinno być lepiej opłacane. Nie tyle personel, chociaż również, ale co sama procedura, leki, opatrunki, wszystko, co jest wokół pacjenta, związane z hospitalizacją, z wyżywieniem i za to trzeba wszystko więcej płacić. Jest wiele problemów, które trzeba rozwiązać.
To zapytam jeszcze o taką rzecz. To jak to rozwiązać w takim razie? Jak spowodować, żeby było więcej internistów?
Tego się nie da zrobić z dnia na dzień. Po pierwsze, praca musi być atrakcyjna finansowo. Trzeba się zastanowić, jak ludzi sprowadzić do kraju. A są dwie rzeczy. Finanse to jest jedna, ale klimat. Czyli czy nie ma za dużo biurokracji, czy jest duże wsparcie w pielęgniarkach, czy jest ich wystarczająco dużo w oddziale, czy mamy dość wystarczająco oddziałów internistycznych, w których mogliby chorzy leżeć, czy nie wzmocnić również pozycji lekarza rodzinnego, tak żeby ci pacjenci nie byli zbyt długo w swoich domach, czy nie trafiali do szpitali zbyt późno, żeby lekarz rodzinny mógł skierować we właściwym momencie albo intensywniej leczyć w warunkach właśnie POZ-u, więc to wymaga zmian systemowych i to się nie da zmienić z dnia na dzień, że usiądziemy przy stole i za 3 godziny mamy rozwiązanie. Ale to, czego oczekujemy, to pewnego planu i dla specjalizacji wszystkich, dla wszystkich zawodów medycznych, których siedzimy przy stole, nawet jeżeli to trwa kilka tygodni, ale umawiamy się na jakiś pewien plan, który jest skrupulatnie realizowany przez Ministerstwo Zdrowia przy współpracy, przy wspólnej radzie i co roku sprawdzamy, co się udało, co się nie udało. Normalnej rozmowy z szacunkiem i realizacji tego, na co się umawiamy.
Dobra, czy pan wierzy, że Ministerstwo Zdrowia jednak powie, no dobra, weźmiemy premiera, przyjdziemy do was?
Wierzę. Wierzę, bo to są też ludzie ze swoimi sumieniem, ze swoim też, myślę, subiektywnym poczuciem, że chcieliby, żeby system ochrony zdrowia wyglądał lepiej. Więc chcę widzieć dobro w drugim człowieku i dobre intencje, więc wierzę, zapraszamy. Mam ogromny szacunek do funkcji ministra zdrowia, funkcji prezydenta, premiera. Czekamy i chcemy rozmawiać.
To teraz zapytam o czwartą falę. Jak wygląda u pana w szpitalu teraz sytuacja?
Póki co jest stabilna. Ta liczba zakażeń jeszcze nie przekłada się w dużym stopniu na liczbę hospitalizacji, chociaż już mieliśmy pierwszą pacjentkę, która w tym nowym sezonie jesiennym już walczy o życie w ramach COVID-19, oczywiście niezaszczepiona osoba. No i robimy wszystko, żeby przywrócić ją do zdrowia. Jesteśmy dobrej nadziei, do dobrej myśli i nadziei, że wszystko dobrze się skończy, natomiast płaci niewątpliwie swoim życiem, zdrowiem za swoje decyzje. Mam nadzieję, że takich osób będzie jak najmniej. Wciąż nie jest za późno, żeby podjąć decyzję szczepić się jeszcze dzisiaj.
No właśnie. Przed chwilą miał pan tutaj rozmowę z bohaterem tej rozmowy, czyli z człowiekiem, który się nie zaszczepił. Chyba nie za bardzo dał się przekonać.
Nie chciał nawet słuchać argumentów. Trzeba pozostawać uprzejmym, miłym. Nie można się obrażać i nie można obrażać danej osoby. Właśnie tym się różnimy od antyszczepionkowców, że nie ma w nas agresji, nie ma w nas życzenia wszystkiego złego, nie ma od nas gróźb, że powiesimy antyszczepionkowców. No nie. My jesteśmy uprzejmi, uśmiechnięci, jesteśmy po stronie życia, zachęcamy, decyzja leży po waszej stronie, ale wciąż nie jest za późno. Jeżeli przyjdzie czas, gdy liczba zakażeń będzie duża i trzeba będzie wprowadzić restrykcje, to jest jedyny trudny moment dla antyszczepionkowców, gdy będą musieli być przygotowani, że restrykcje będą w większym stopniu dotyczyły ich No, na własne życzenie.
To jeszcze zapytam o te osoby, które trafiają do szpitala. Mówił pan, że w większości, w przytłaczającej większości, to osoby niezaszczepione. W związku z tym mamy takie pytanie, czy jak one trafiają do tego szpitala, czy wtedy się dają przekonać do tego, że jednak można się było zaszczepić i że te szczepionki to jest jednak dobro?
Praktycznie każda osoba, która trafia do szpitala i widzi, w jakim jest stanie, jak walczy o każdy oddech i mówimy, co jest tego powodem, to chwyta się za głowę i żałuje. Żałuje, że wcześniej podjęła inną decyzję. Tylko dlaczego Polak musi być mądry po szkodzie? Może czas odwrócić to zwyczajowe powiedzenie i być mądrzejszym przed szkodą, o co jako lekarze stojący zawsze po stronie życia apelujemy.